Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Horzy, to oczywiście kolejny odcinek Subnautica. Aurora zespawnowała się w swojej pierwotnej formie, czyli formie sprzed wybuchu. Zakładam, że w tym momencie za każdym razem, kiedy załaduję grę, Aurora powróci właśnie tak, a następnie brutalnie eksploduje podczas odcinka. Ja totalnie to sobie zignoruję, ponieważ o ile mi wiadomo, strefa radiacji Aurory w tym momencie nie rozszerza się, więc nic mi tutaj nie grozi. Nadal nie jestem w stanie wykraftować sobie mojego Radiation Suit, czyli skafandra antyradiacyjnego, w związku z tym nie jestem w stanie podejść do Aurory, sprawdzić sobie jej okolice. Nie wiem, czy robię coś nie tak, czy raczej gra po prostu mi na to nie pozwala. Zdaję sobie sprawę, że część ludzi grających w Subnautikę ma ten skafander i jest w stanie go wykraftować. Nie jestem pewien, czy jest to związane z faktem, że rozpocząłem grę na nowo, mam nowe save'y, czy raczej z faktem, że ci ludzie wykraftowali sobie ten skafander jakiś czas temu, kiedy gra pozwalała na to, a w tym momencie po prostu nie ma takiej możliwości. Dodatkową rzeczą, którą zauważyłem, jest fakt, że moc mojej łodzi jest w tym momencie na 57% i nie wraca do 100% po załadowaniu gry. W związku z tym będziemy musieli zająć się tym w dzisiejszym odcinku. Od czego jednak zaczniemy? Zaczniemy od czegoś, o czym totalnie zapomniałem w poprzednim odcinku, czyli o nazwie mojej łodzi. Spośród waszych komentarzy pojawił się jeden, który chyba był najbardziej propsowany, więc od dzisiaj mój cyklop nazywa się ORP, czyli Okręt Rzeczpospolitej Polskiej Posejdon. Ktoś proponował penetratora oceanów czy mórz. Pozostawię to bez komentarza. Zajmijmy się więc bateriami. O ile mi wiadomo, nasze baterie znajdują się właśnie tutaj i możemy wkładać nowe. Jestem prawie pewien, że mam jedno ogniwo gdzieś tutaj. Nadal nie ogarnąłem sobie mojego inwentarza, więc będziemy grzebać po szafkach. Okej, jest ogniwo. Zobaczmy, czy będę w stanie włożyć je. Tak, zdecydowanie tak. 20% wzrosła siła mojej łodzi, bądź energia mojej łodzi. W związku z tym, wydaje mi się, że zrobimy sobie tutaj szafkę, w której będę utrzymywał moje ogniwa. Jeżeli tylko znajdę mój builder. Okej, jest i builder. Będę potrzebował, o ile dobrze pamiętam, szkło oraz tytan. Weźmy trochę tytanu. Weźmy trochę kwarcu, wykraftujmy sobie szkło. Wydaje mi się, że jedna szafka spokojnie wystarczy gdzieś na środku. Powiedzmy gdzieś tutaj. Zakładam, że ten właz nie służy do niczego. Po drugiej stronie, okej, po drugiej stronie jest reaktor, więc raczej nie będziemy tam wchodzić.
Dobra, mamy naszą szafkę na baterię. Wygląda całkiem nieźle. W środku ma część reaktora, nie jest to żaden problem. Na czym jednak skupimy się dzisiaj? Wydaje mi się, że dzisiaj będę chciał wypełnić sobie te luki w moim kostiumie, czyli hełm. Zakładam, że to będą płetwy. Nie jestem w stanie wykraftować sobie mojego ubranka. Nie wiem, co mogę włożyć tutaj. Ale cóż, od czego zaczniemy? Na początek oczywiście, tak mówiłem, płetwy, których jeszcze nie wykraftowałem. Prosta sprawa, dwa kawałki silikonu. No i cóż, płetwy trafiły prosto tam, więc w tym momencie nie jestem zmuszony trzymać je tutaj. Nie zagracają w tym momencie mojego inwentarza. Dodatkowo, co mogłoby wylądować tutaj? Maska? Hełm? Zakładam, że to jest część, którą będę w stanie tam włożyć. Rebreather, czyli coś, co pozwala mi oddychać. Ignoruje on głębokość oraz otoczenie. Zakładam, że w tym momencie moje powietrze, mój tlen nie będzie spalał się szybciej na większych głębokościach. Do wykraftowania tego potrzebujemy silikon, czyli żaden problem. Oraz zestaw okablowania. Gdybym tylko wiedział, gdzie on się znajduje. Tutaj był zaawansowany. Tutaj jest normalny, dwa kawałki srebra. Srebro mamy tutaj. Już w przyszłości będę musiał wybrać się na małą eksplorację. Brakuje mi srebra, mam trochę złota. Tak, zdaję sobie sprawę, w pewnym momencie będę musiał ogarnąć cały mój inwentarz. Dodatkowo prawdopodobnie będę musiał wykraftować sobie więcej półek gdzieś tutaj. Na materiału typu tytan, którego będziemy mieli naprawdę tony na pokładzie. Ale jak na razie skupmy się na naszym hełmie. Spróbujemy go przetestować. Skoczymy w Seamota, spróbujemy odnaleźć sobie jakieś bardzo głębokie miejsce, a następnie sprawdzimy, jak to działa dla nas. Może wyłączmy to coś, co mamy w ręce.
All systems online.
No i cóż, dobra, jesteśmy na 7 metrach. Mój tlen spada w miarę powoli.
Emergency readings from the Aurora show severe instability in the primary drive core. The central dark matter reactor will reach a supercritical state in T minus 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
Jestem prawie pewien, że wybuch dzisiaj był bardziej okazały niż ostatnio. Okej, usłyszałem działanie licznika Geigera. Jednak nie pojawi się komunikat o większej radiacji, więc wydaje mi się, że nadal radiacja nie rozszerza się. Na wszelki wypadek spróbuję podpłynąć, zobaczyć, może radiacja zniknęła? Następnie zajmiemy się testami mojego zestawu do oddychania. Tak, zdaję sobie sprawę, ignoruję tony kwarcu, który jest strasznie potrzebny. Ale wydaje mi się, że będę zbierał sobie rzeczy poza odcinkiem. Jak na razie nie ma radiacji. Okej, jest radiacja. I zadaje mi obrażenia, wynośmy się stąd. Dobra, zdecydowanie wracam do testów mojego urządzenia do oddychania. O ile dobrze pamiętam, gdzieś tam znajduje się większa głębia. Mówię o miejscu ponad 200 metrów pod poziomem morza, gdzie w tym momencie będę w stanie przetestować mój nowy sprzęt do oddychania, mając nadzieję, że mój tlen nie będzie spalał się szybciej, co byłoby bardzo ciekawą opcją na eksplorację dna oceanu w bardziej głębokich miejscach, bądź głębszych miejscach. Trzymajmy się poprawnej polszczyzny. The fuck? Okej, to wygląda interesująco. Trochę nieinteresująco wygląda to żółto-czerwone coś na środku. Nie jestem do końca pewien, czy chcę tutaj wpływać moim Seamothem. Dobra, poszukajmy sobie innego miejsca do eksplorowania. Mówię o miejscu, które jest dużo głębiej. Gdybym tylko był w stanie stąd wypłynąć. Okej, to może być problem. Jest szczelina gdzieś tutaj. Tak, próbuj swojego szczęścia. Na pewno przebijesz się przez mojego Seamotha.
Calorie deficiency detected.
Dobra, za momencik będziemy musieli zająć się problemem mojego głodu. Ja chcę zejść na minus 200 metrów, czyli w momencie, kiedy mój licznik przejdzie na czerwone pole. 204 metry, wyskoczmy na zewnątrz. No i cóż, wydaje mi się, że moje urządzenie nie działa, ponieważ mój tlen spala się nadal cholernie szybko. The fuck? No cóż, raczej nie ignorujemy faktu, że jesteśmy na takiej głębokości.
Warning, 30 seconds of oxygen remaining.
Wracajmy w kierunku mojej łodzi. Tam zajmiemy się problemem mojego głodu, a następnie wydaje mi się, że wykraftujemy sobie kilka baterii oraz kilka ogniw. Tak na zapas, dla mojego cyklopa, bądź w tym momencie dla naszego Posejdona. Grzyby, okej, olejmy. No dobra, nie będę ich olewał, pomimo tego czegoś, które grasuje tam w piasku.
Vital signs stabilizing.
Szybkie śniadanie na dnie oceanu. Dodatkowo dwie wody. I wracamy do ćmy. Gdybym tylko wiedział, gdzie w tym momencie znajduje się mój statek. Okej, to może być problem, ponieważ nie widzę mojego statku. Może wypłyńmy na powierzchnię. Okej, mój statek znajduje się tam, tak czy inaczej musimy płynąć na powierzchnię. Nie do końca jestem pewien, co przed chwilą słyszałem. Jestem delikatnie zawiedziony. Wow. Jestem delikatnie zawiedziony faktem, że moje nowe urządzenie nie działa. Ja się pytam... The fuck? Okej. Dobra, zdecydowanie należy zbadać to miejsce. Halo? Nie, zdecydowanie nie mogę nic z tą zrobić. Może z kryształem? Także nie bardzo. Jestem prawie pewien, że będą to jakiegoś rodzaju kryształy, z których będziemy w stanie coś craftować w przyszłości. Oczywiście pozostaje ta wielka, cholernie interesująca kula. Błagam, nie rób mi krzywdy. Okej, jak na razie zdecydowanie nie robiąca nic.
Warning, 30 Seconds of oxygen remaining.
Czy jestem w stanie odciąć trzymające ją liny? No cóż, nie bardzo. Dobra, wracajmy do Seamotha, nabrać trochę tlenu, rozglądnijmy się po okolicy, używając Seamotha. Strasznie zaciekawiły mnie te kolce bądź ostrza. To zdecydowanie wyglądają jak wielkie pazury jakiegoś potwora. Dodatkowo więcej kul z tej strony. Wow, okej. Wydaje mi się, że będę musiał w końcu wykraftować sobie beacon i po prostu rzucić beacon w miejscach właśnie takich jak to, ponieważ wygląda to cholernie interesująco i zakładam, że twórcy dodadzą coś właśnie w tym miejscu. Jak na razie jednak chyba nie jesteśmy w stanie zrobić z tym miejscem totalnie nic. Może jeszcze jedna próba? No nie, zdecydowanie zero jakiejkolwiek interakcji. Te kule są ogromne, zwłaszcza ta w porównaniu z naszym Seamothem bądź z naszą ćmą. No i cóż, jedna sobie zniknęła i znowu pojawiła się. Dobra, wskakujmy do ćmy. Ostatnie spojrzenie na okolice i znikamy. Twórcy zdecydowanie dają nam małe smaczki właśnie takie jak ten, które pozwalają domyślać się, że coś tutaj powstanie, coś będzie na rzeczy. A to co? Być może nowy fragment? No niestety nie. Kolejny Seamoth. Zbierzmy sobie zasoby, skoro wracamy na statek. Okej, słyszę jakieś dziwaczne dźwięki. Nie wiem, czy w tym momencie gra po prostu randomowo dodaje te dźwięki, czy dodaje je w momencie, kiedy naprawdę coś jest w okolicy. Ponieważ czasami słyszę tego typu dźwięki i naprawdę nie widzę nic, co mogłoby je wydawać.
Warning, 30 seconds of oxygen remaining.
Dobra, weźmy sobie moje małe urządzenie, wskoczmy w Seamotha, wracamy do mojej łodzi podwodnej, do Posejdona. Zajmie mi trochę nauczenie się tej nazwy i przyzwyczajenie się do niej.
Przez moment myślałem, że jest to jakiegoś rodzaju nowa ryba spoczywająca na dnie. Dobra, zajmijmy się grzybami, zajmijmy się głodem. Na początek głód, następnie wydaje mi się, że zbierzemy sobie grzyby, które zabiorę na pokład. Z tych grzybów wykraftujemy sobie baterię, a następnie ogniwa paliwowe. Dobra, gdzie jest mój Seamoth? To nie jest zabawne, nie chcę zgubić Seamotha, biorąc pod uwagę, że nie jestem w stanie zadokować innego. A przynajmniej nie byłem w stanie zadokować innego w poprzednim moim zapisie gry. W tym momencie może to się zmieniło. Chociaż osobiście nie do końca chcę to sprawdzać. Zadokujmy sobie. The fuck? Mój Seamoth nie nazywa się 2, 2. 2, 2. Nie, zdecydowanie nie. What the fuck? Gro? Poseidon! Miał być Poseidon! Gra mnie troluje albo troluje sam siebie, biorąc pod uwagę, że nie wyłączyłem możliwości pisania O, R, P Poseidon. Powtarzam po raz kolejny. Dobra. Wygląda na to, że moja nazwa pozostała. Wyjdźmy na zewnątrz. Popodziwiajmy ten napis. Zniknął 2. Pojawił się Poseidon. Dobra, zrzućmy cały ten sprzęt. Na wszelki wypadek sprawdźmy, czy jestem w stanie... Nie, nie jestem w stanie wykraftować sobie ubranka antyradiacyjnego. Pozbądźmy się złomu, przerobmy go na tytan. Następnie zrzućmy gdzieś tytan. Tak, po prostu zrzucę go do pierwszej lepszej szafki, którą posiadam. Gdzieś poza odcinkami. Wszystko postaram się ogarnąć, obiecuję. W tym momencie użyjmy moje grzyby do wykraftowania kilku baterii. Bateria to grzyby oraz miedź. Tutaj mam kawałek. Tutaj kolejne dwa. Tutaj jeszcze kilka. Nie jestem do końca pewien, czy pozbywanie się całej miedzi jest najlepszą opcją.
Ale okej. Jedna bateria. Druga bateria, co daje nam dwa ogniwa. Jednak będę chciał zostawić sobie kilka baterii do mojego Sea Glidera. Jak ustaliłem poza odcinkiem, da się ładować do niego zwyczajne baterie, nie muszą to być ogniwa paliwowe. Wyskoczmy na zewnątrz po więcej grzybów. Jak na złość oczywiście ani jednego w okolicy. Grzyby? Okej, dobra, to nie jest zabawne. Gdzie są wszystkie moje grzyby? Przecież to miejsce było za każdym razem pokryte grzybami. Halo? Grzyby? Dobra, mamy kilka tutaj. Strasznie fajną opcją jest fakt, że jestem w stanie zbierać zasoby, posiadając Sea Glider i trzymając go, więc nie muszę tak, ma to miejsce w Seamocie, wysiadać, zbierać, wsiadać z powrotem. Dobra, mam dziwne wrażenie, że gra zaczyna mnie ostro trollować,
Emergency, 10 seconds of oxygen remaining.
albo moje grzyby zaczynają się kończyć. I w tym momencie będziemy musieli zmienić dietę na dietę złożoną tylko i wyłącznie z ryb. Okej, wielkie pole grzybów. Zjedzmy jak na razie to wszystko. Wypełnijmy w pełni mój głód. Zastanawiam się, czy będę w stanie w pełni uciec przed tym czymś, posiadając Sea Glider. Halo? Okej. Zdecydowanie tak. Niestety mój inwentarz jest pełny, więc zjedzmy całą resztę grzybów. Zbierzmy sobie ten metal stąd. Oraz minerały. Dobra, gra nie poinformowała mnie o fakcie, że za moment skończy mi się tlen.
Emergency, 10 seconds of oxygen remaining.
Może jeszcze jakieś grzyby w okolicy? Nope, nie do końca. Dobra, wracamy na Posejdona. Ja cały ten sprzęt zrzucę. Przede wszystkim zgnieciony metal. Nie jestem do końca pewien, do czego ten metal jest mi w tym momencie potrzebny. Dobra, dwa grzyby raczej nie pozwolą mi wykraftować baterii. Chyba potrzebujemy trzy, w związku z tym zróbmy sobie ogniwa paliwowe.
2, 4, 6 oraz jedna zapasowa bateria do Sea Glidera. O ile dobrze pamiętam, silikon razy 3. A następnie 3 ogniwa. Na dole mojego ekranu mam energię 12%. Zakładam, że jest to energia Sea Glidera, więc już niedługo będę musiał załadować kolejną baterię do niego. Zostawmy jedno ogniwo tutaj. Włóżmy dwa do silnika Aurory. Okej, nie jestem w stanie włożyć kolejnego, dopóki jeden z nich nie wykorzysta się w pełni. W takim razie moje ogniwo ląduje w szafce. The fuck? Byłem pewien, że je zabrałem. Okej, ogniwo weszło sobie od tak. Jedno w zapasie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Dzięki wielkie za uwagę. W kolejnym odcinku zakładam, że będziemy craftować kolejne przedmioty. Zostało jeszcze kilka ciekawych rzeczy w moim reproduktorze, w moim fabrykatorze. Dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się ciepło i jak zawsze do usłyszenia następnym razem. Cześć!